Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będziecie w szoku. Przychodzę do was z totalnym bestsellerem pod oczy w cenie pięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Tak cudowny produkt znalazłem w internetach. Mianowicie dzisiaj porozmawiamy sobie o wyciągu z kawy firmy EcoSpa. Więc jeżeli was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Moi kochani, tutaj również przychodzę do was z złą wiadomością, ponieważ jeżeli uwielbialiście serum kofeinowe pod oczy marki The Ordinary, no to niestety z chwilą przejścia The Ordinary w stronę Estée Lauder skład kofeinowego serum pod oczy z The Ordinary został zmieniony. Został dodany do niego crosspolymer sześć, czyli mikroplastik. No niestety bardzo mi przykro, większość produktów The Ordinary ma zmieniony skład. Update odnośnie The Ordinary będzie nagrany niebawem. Powiem wam, jakie kosmetyki mają zmieniony skład, a jakie kosmetyki mają jeszcze stary, wzorowy skład, żebyście po prostu wiedzieli wszystko konkretnie. Także tutaj jak najbardziej film na temat The Ordinary update będzie niebawem na kanale. Kochani, posłuchajcie, skład tego produktu jest wzorowy. Mamy tutaj wodę, mamy tutaj glicerynę, czyli substancję nawilżającą, mamy wyciąg z kawy i mamy konserwanty, aby ten produkt po prostu był przydatny do użytku przez długi okres czasu. I słuchajcie, tego produktu nie stosujemy w bardzo dużej ilości. Na jednorazowe zastosowanie tego produktu na skórę wokół oczu wystarczą nam dwie krople. Czyli jedna kropelka na jedną stronę skóry wokół oczu, druga kropelka na drugą stronę skóry wokół oczu. I odczekujemy po aplikacji tego produktu minutę, dajmy mu się spokojnie wchłonąć i po minucie zaaplikujcie krem pod oczy. Działanie tego produktu będzie zauważalne po jednym zastosowaniu. Tutaj mamy działanie silnie drenujące skórę wokół oczu, silnie niwelujące oznaki zmęczenia i nawet opuchnięcia, silnie rewitalizujące skórę wokół oczu, silnie wyrównujące koloryt i prewencyjne przeciwzmarszczkowe. Jak najbardziej. Skład tego produktu, jak już Wam wcześniej powiedziałem, jest wzorowy i działanie tego produktu będzie zauważalne po jednym zastosowaniu. I muszę Wam powiedzieć, że jeżeli borykacie się naprawdę z bardzo mocnymi oznakami zmęczenia skóry wokół oczu, to również możecie ten produkt zastosować na noc w schemacie następującym. Czyli aplikujecie ekstrakt z kawy jako serum pod oczy i na to na noc aplikujecie masło kawowe. Ale tą metodę, o której Wam teraz mówię, stosujecie tylko w nocnej pielęgnacji, z tego względu, że masło kawowe ze względu na swoją konsystencję jest bardzo tłuste, jest bardzo bogate, jest bardzo esencjonalne i na dzień się nie nada, w szczególności pod makijaż. Makijaż na maśle kawowym będzie wyglądał tragicznie pod oczami, więc taka forma pielęgnacji jak najbardziej na noc będzie idealna. A na dzień, jeżeli będziecie stosować ten ekstrakt z kawy, to ze swoim ulubionym kremem pod oczy. I tutaj jak najbardziej działanie będzie zauważalne. Skóra wokół oczu będzie zrewitalizowana. Prewencja przeciwzmarszczkowa zostanie zachowana. Oznaki zmęczenia zostaną zniwelowane. Skóra wokół oczu będzie miała wyrównany, rozświetlony koloryt.
I jak najbardziej. I tutaj mamy w cenie pięć złotych pięćdziesiąt groszy cudowne serum pod oczy, które będzie działać intensywnie drenująco, pobudzająco, rewitalizująco. Nie ma o czym gadać, nie ma się o co przyczepić. I jest to idealny zamiennik serum kofeinowego The Ordinary, no które ma już niestety zmieniony skład. I jeżeli teraz szukacie zamiennika, to tym zamiennikiem jest ten ekstrakt z kawy, który również przynosi spektakularne rezultaty. I po prostu w takiej cenie mamy rewelacyjny zamiennik The Ordinary Caffeine Solution, serum pod oczy i jak najbardziej również działanie tego produktu będzie efektywne. Więc jeżeli borykacie się tutaj z oznakami zmęczenia skóry wokół oczu, wasze spojrzenie wygląda na nieświeże, skóra wokół oczu nie ma równomiernego kolorytu i po prostu nie wygląda zdrowo, to jak najbardziej ten ekstrakt z kawy jako serum pod oczy będzie idealnym dla Was rozwiązaniem. Także moi kochani, cieszę się, że mogłem się z Wami podzielić idealnym serum pod oczy, jak i również zamiennikiem serum kofeinowego The Ordinary. Także jeżeli Wam się ten film podobał, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję Wam, że jesteście, trzymajcie się ciepło, do następnego, buziaczki, cześć.